Witam Cię, kochana siostrzyczko, kochany bracie w Chrystusie Panu, miłowani. Chciałbym Wam powiedzieć jedną bardzo, bardzo ważną informację, że nie ma, kochani, takiego błędu, takiego położenia, takiego grzechu, takiego bagna, z którego nasz Pan, Zbawiciel Jezus Chrystus nie potrafiłby nas wyciągnąć. Nie ma takiego bagna, nie ma takiego grzechu, z którego Bóg, Jezus Chrystus, nasz wszechmogący Pan i Zbawiciel, nie wyciągnąłby człowieka. Dlatego wychwalajmy Jego miłosierdzie, które trwa na wieki. On nie chce potępienia grzesznika, ale każdego człowieka chce doprowadzić do siebie. Chce, aby został człowiekiem zbawionym. Dlatego, kochana siostro, kochany bracie, pamiętaj, nie ma takiego położenia, z którego Bóg nie potrafiłby nas wyciągnąć. Przemyśl to sobie dzisiaj, przemyśl to sobie dzisiaj. Nie wiem, w jakiej sytuacji, w jakiej kondycji jesteś, duchowej, psychicznej, jakiejś moralnej, ale musisz te słowa wziąć sobie do serduszka i zawsze o nich pamiętać, że nie ma takiego położenia, nie ma kompletnie takiego położenia, z którego Bóg, nasz Pan i Zbawiciel, nie potrafiłby nas wyciągnąć. Dlatego, kochana siostro, kochany bracie, najlepsze jeszcze przed Tobą. Alleluja. Pozdrawiam Cię serdecznie. Pokój, dobro. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Życzę Ci miłej niedzieli w gronie najbliższych. Trzymaj się. Pokój, dobro, bracie i siostro.